Drodzy mieszkańcy, jak już Państwo wiecie, przygotowywaliśmy się do nabycia nieruchomości po zakładzie Walcowni Metali Dziedzice, bezpośrednio znajdującej się w centrum miasta, po drugiej stronie dworca kolejowego, nieruchomości, która ma strategiczne znaczenie dla dalszego rozwoju naszego miasta. Dziś mogę Państwu powiedzieć, że kilka tygodni temu gmina nasza stała się już właścicielem tej nieruchomości i nasze starania, działania będą zmierzały w tym kierunku, żeby tę nieruchomość będącą pod opieką konserwatora zrewitalizować, wprowadzić tam nowe funkcje, zagospodarować tak, żeby przestrzeń naszego miasta, otoczenie wokół dworca obejmujące właśnie teren dawnej fabryki Walcowni Metali Dziedzice również powiększał zakres infrastruktury miejskiej. Nieruchomość tę chcemy zrewitalizować, ale będzie to kosztowało dużo pieniędzy, dlatego nie możemy swoich własnych środków budżetowych tego zrealizować. Będziemy poszukiwać różnych środków zewnętrznych, głównie unijnych, żeby wykorzystać te środki na jej zrewitalizowanie. Po to, żeby ta nieruchomość z nowymi funkcjami służyła mieszkańcom. Na bieżąco będziemy Państwa informować o postępie tych prac. Proces ten na pewno to jest wyzwanie na kilka lat, ale bądźmy cierpliwi.